Witam was bardzo serdecznie z tej strony Nygus, a to jest Dirt trzy. Dziś sobie znów gramy w trybie single player w tą grę, gdyż iż chciałem sobie nagrać multiplayer, jakiś rajdzik, znaczy w trybie multiplayer chciałem nagrać jakiś rajdzik, no ale niestety znów nikogo nie ma, no i nie mogłem właśnie, no, nikogo znaleźć, żeby coś nagrać. Dobra, polecimy sobie właśnie rajdzik Monte Carlo, tak. Teraz czym by tu pojechać? Grupa B. Będzie ostro, będzie ostro. Weźmy sobie może Metro M G sześć R cztery. Albo? Dobra, nie, jednak M G. Dobra, bierzemy M G. M G, tak profesjonalnie, no. M G, Metro. Nie żadny tam M G. Dobra. Zobaczmy, czy damy radę tym oto pięknym, klasycznym pojazdem.
You're totally owning the competition in every rally event. Show no mercy.
Monte Carlo, Corlo, Monte Carlo. Pfu, dobra, mniejsza z tym, tego nie było. Skupmy się teraz na jeździe. Jezus, jakie fajne felgi. Jakiś może tu setupik. Dobra, skrócimy sobie może trochę skrzynię, obniżymy go jeszcze troszkę bardziej. Hmm. No, lepiej weźmy... A może niech już będzie tak, jak jest? Dobra, mniejsza z tym, niech będzie nisko. Dobra, tylko tyle. Hmm, startuję, jak widać, chyba pierwszy. Ale dobra. Dobra, lecimy. Zobaczmy sobie może kamerę z pierwszego widoku. Jest całkiem sympatycznie, dobra. Wow, dobra, muszę się troszkę przyzwyczaić. Bo nie jeździłem dawno po tej stronie. Kierow... Yy, no, dobra, no. No, w sumie tak, po tej stronie, no. Niech będzie. <laughs> Dobra, dobra. Wow, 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 to było piękne! Ale weszłem w ten zakręt, oh my god. Oh my god, małe przytarcie, ale dobra, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Oh yeah. Idealnie. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Haha, nieźle, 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 pięknie mi to idzie. Ale nie chwalmy dnia przed wschodem słońca, moi mili, no, bo może mi tu się jeszcze coś popsuć. Oh yeah, pięknie, pięknie, dobrze, dobrze jest.
Dobrze, moi kochani. Chciałem wam polecić yy, kanał mojego kolegi Softinna, który tam nagrywa właśnie też gameplaye z różnych gier. Idzie mu to naprawdę bardzo fajnie. No i wam go ogólnie polecam, bo no, jego filmy są naprawdę no, ciekawe. Nagrywa też live'y i tak dalej, no bo ma dobrego neta w przeciwieństwie do mnie. <laughs> Ja jestem nobem, no nie mam neta i gram tylko na single player. No ale no co, no coś za coś, no moi mili. No więc linka wam gdzieś tutaj dam na pewno w którymś rogu ekranu, znajdziecie go też w opisie. No i na pewno też gdzieś go tam jeszcze znajdziecie, no. Dobra. Wow, wow, troszkę mnie ściągło. A. Tak jak mówiłem, no nie chwalmy dnia przed wschodem słońca. No ale dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Coś długa ta trasa, kurde, ciekawe ile tu będę jechać jeszcze. Kurde, ale tu wąsko, mój Boże, muszę tak aż mocno zwolnić, o Jezus. Ajajajajajajajaj. Rekordu świata na pewno to nie ustanowię, no ale dobra. Lecimy, lecimy. Uhuhuhu, co za zakręty na tym Monte Carlo. Oh yeah, to lubię, to tutaj lubię. A to metro, o mój Boże, M G, piękne auto. Klasyczne, brytyjskie. Idzie szalune, kurde. Dobre jest, dobre jest. Aj, troszkę to spaprałem, troszkę za szeroko, ale dobra, jest okej. Nie ma co narzekać. sto pięćdziesiąt po takiej drodze, mój Boże, ludzie kochane. Jezusie. No nie mogę. Piękne emocje. Abyśmy utrzymali je do końca odcinka. <laughs> No mamy tu jeszcze dwie trasy do przejechania. Dobra, tutaj już się zbliżamy powoli do końca, moi mili kochani. Coś tam gdzieś przytarłem, ale jednak dobrze. Jest meta, meta i co? Pierwsze miejsce, tak! Wow.
Don't forget you can upload that race footage to YouTube if you think it's good enough.
Wow. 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 <laughs> Nie no, pięknie mi to poszło. No jestem z siebie zadowolony. <laughs> Dobra, lecimy z kolejnym wyścigiem, moi mili. Wow, no po prostu pięknie, pięknie.
Uff, dobra, parę wdechów, parę wydechów i lecimy z kolejnym naszym wyścigiem. Mam nadzieję, że nie będzie taka długa ta trasa jak tamta. O, widzę, tu mamy piękną Lancię, która już ruszyła, a za nami jest Audi Quattro. Dobra, lecimy, lecimy, nie ma co się tu ociągać, moi mili. Zróbmy znów tutaj dobry czas.
Left four long. Into right five.
Wow.
Left six into
Wow, chyba nie obniżyłem tutaj teraz zawieszenia. I nie skróciłem skrzyni.
right five.
No ale dobra, jakoś pojedziemy.
Left six forty.
Wow, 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 wow. No to już będę miał chyba troszkę trudności.
Left five tightens long under bridge. Right six.
Ale damy radę, damy radę, nie ma co się tu denerwować.
Left six, sixty. Care, hairpin left. Stay tightens.
Oh yeah, oh yeah.
sixty.
To było jak, jak dla mnie dobre, no może dla kogoś to może być sobie takie, takie no, yy, jakby to powiedzieć, yy, średnie.
Right six, forty. Hairpin right. sixty. Left six, into right five, very long.
Ale dobra, garujemy, garujemy, znów się tu robi wąsko, o Jezus.
sixty. Left six into right four, tightens. Into left four, cut, tightens.
Żebym tylko nie wypadł z trasy, bo będzie kicha, będzie przechlapane.
forty.
Wow, wow, o, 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 co to było?
Right six, long.
Wpadłem w jakąś zaspę.
Over narrow bridge, eighty.
Ale dobra, garujemy, garujemy.
Turn left four, cut into right four, tightens.
Kurde, żebym tak jeździł swoją Hondą. <laughs> To był dopiero pogrom wsi.
Care, narrow, sixty. Left three, keep in. Into left three, we've got an accident ahead of us.
Wow, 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 znów ciasno, znów ciasno, aj. No i błąd, świetny błąd, aj, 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 aj. Dobra, jedziemy dalej, tu ktoś przede mną też jakiś błąd zrobił. Bo widziałem na minimapce.
one hundred into village. Left three, very long, into right five, very long.
No, strasznie zwolnił. Dobra, ale mam nadzieję, że uda mi się to nadrobić. Aj, znowu za szeroko. Ludzie! Upadek gwiazdy, kurde, drugi czas mam.
forty.
cztery sekundy straty, moi mili. O Jezu, będzie trzeba to jakoś nadrobić.
Left six. Right five long, tightens. sixty, care, left three.
Ja mam nadzieję, że to nadrobię, no ale no, to jest bez przesady. <laughs> O, a znów troszkę za szeroko, no ale dobra, no jedziemy, jedziemy.
Right six. sixty. Left five tightens.
Może wyprzedzimy jeszcze tego przede mną, co tu takiego się wlecze.
Left five opens long.
Kurde, coś tu, no, coś mi tu nie idzie, no.
Into care, hairpin left.
No kurde, jednak ta trasa, no, jest jakaś pechowa chyba dla mnie.
sixty.
O Jezu, o Jezu, o Jezu, znów za szeroko i w zaspę wpadłem.
Hairpin right.
O, niedobrze, niedobrze. Ale za to, no tutaj, no to już było troszkę lepiej.
Into turn. Left five, right six, forty.
Dobra, spróbujmy dogonić tą Lancię, co jedzie przede mną. To było S cztery?
Care, hairpin left.
Lancia S cztery chyba coś takiego.
Już nie pamiętam, już się pogubiłem w tych wszystkich nazwach przez te emocje, no. Dobra, dwie sekundy straty, może to jeszcze nadrobimy. O, cóż za piękne wejście. To mi się podoba, to mi się podoba. Już doganiamy tą Lancię. Zjeżdżaj, baranie, bo ja nie mam tu dobra. Dziękuję ci bardzo. Pięknie mi zjechał. I teraz będzie mnie gonił. O Jezu, o Jezu, jeszcze wpadłem w kamień, w skały. O Jezu, o Jezu, o Jezus, co ja tu zrobiłem? Jezu Chryste, mój Boże. Bo będzie mi się to po nocach śniło, że takie błędy zrobiłem. <laughs> Dobra, dobra, moi mili. Jesteśmy na mecie. No niestety, będę miał tu trzy cztery sekundy straty. Trzeci. Mm. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. No ale cóż, nie ma co się przy... Ogólnie też jestem trzeci. I jeszcze nadrobi, jeszcze to się nadrobi, moi mili. Nie ma co płakać. Ale trzy sekundy straty już mam. Jezus Maria, jakiej to bym musiał teraz czas zrobić. Musiał tu żadnego błędu nie zrobić. Dobra, damy radę, ale pogoda paskudna. Jeszcze ciemno. Dobra, damy radę, damy radę, nie ma co tu się przejmować. Nie ma co się przejmować. Nisko i szeroko oczywiście, jak zawsze. I krótka skrzynia. I znów przede mną jedzie Lancia. No jak mi... I startuje ostatni. Hmm. Wybornie. Jezu, jak tu ciemno. O Jezu, przydałoby się jakieś światełko. Ale dobrze, chociaż zegary działają. Dobra. Opa, opa, opa. Heniu zniszczył klopa. Wow, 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 wow. Szaleję tutaj troszkę z tym ręcznym. Oh yeah, oh yeah. Dobra, dobra, dobra. Dobra, mamy prawie siedemset setnych przewagi, ale muszę mieć teraz co najmniej trzy sekundy przewagi, żeby wygrać ten cały rajd, żeby nie być na zdupionej pozycji. Nadal siedemset setnych. Ajajajajajaj, będzie trzeba się tu postarać i wchodzić tak jakoś pięknie w zakręt, jak teraz weszłem. <coughs> Aż mnie kaszel złapał. <coughs> O Jezu! Oh, to z tych emocji wszystko, moi mili. Oh. Dobra, jest sekunda przewagi.
Six very long.
Ach. O, ktoś tu się rozwalił, jakieś części leżały na asfalcie.
Four very long.
A, to już koniec. Patrzcie państwo. No patrzcie państwo, no. No i mamy, no, sekundę przewagi tylko. No. No.
Nice race, Rockstar.
No i drugi, no kurde, no.
Word on the street is you're the next big thing.
Mógłbym być pierwszy, no ale cóż poradzić.
Don't worry about the word on the street. Just focus on grabbing a
Poprzedni wyścig, no kurde, no. Hmm. Mogło być lepiej, no mogło być lepiej. Ja to sobie jeszcze poprawię. A ja wam bardzo dziękuję, że byliście ze mną <laughs> dzisiaj podczas mych zmagań w Dirt trzy. Nie zapomnijcie, znaczy no, nie zapomnijcie, no dajcie subka, no. Jak wam się podobało, to dajcie subka, no i łapkę w górę. Moi kochani, dobra, co ja tu odblokowałem? Nic nie odblokowałem. Dobra, dziękuję wam, że byliście ze mną. No wam dziękuję, dobra, no to jeszcze raz dziękuję, już trzeci raz. Dobra, trzymajcie się, cześć.